Cześć! W tym filmie pokażę Ci, jak zaprogramować czujkę firmy Kontakt-Simon T E C R jeden kropka zero jeden. Jest to nowa czujka z serii Simon pięćdziesiąt pięć. Posiada dwa pola dotykowe, za pomocą których programujemy tą czujkę. Za pomocą tych pól dotykowych zmieniamy jej tryb z trybu automatycznego na tryb off, wyłączony, lub też na tryb on, włączony. A jak to zrobić? Popatrz. Przejdźmy teraz do programowania tej naszej czujki ruchu. Czujka ruchu ma jakby ma dwa menu. Pierwsze menu, do którego, żeby się zalogować, musimy przytrzymać te dwa pola dotykowe powyżej dziesięciu sekund. Teraz zaczynają diody lekko mrugać. Powyżej dziesięciu sekund te diody zaczną mrugać nam bardzo szybko. Teraz zaczną mrugać bardzo szybko, więc puszczamy i jesteśmy teraz w naszym pierwszym menu. Jesteśmy tak jakby na pierwszej pozycji menu, czyli na zmianie czasu załączania. Czyli w tym menu możemy ustawić, na jak długo ma się załączyć czujka po wykryciu ruchu. Ale żeby to zrobić, to będzie w to menu należy wejść. Żeby wejść w to menu, należy przytrzymać dwa te pola dotykowe powyżej trzech sekund, ale mniej niż dziesięć. Ale zanim to zrobię, pokażę Ci, jakie jeszcze są inne opcje, opcje w tym menu. Czyli jesteśmy jakby w tym menu podstawowym, się to nazywa menu A. Wciskając przycisk w prawo, przechodzimy do następnego menu. Świeci się ta jedna dioda, oznacza to, że w tym menu, jeżeli byśmy w nie weszli, to będziemy mogli ustawić sobie zasięg wykrywania ruchu. Czy to ma być minimalny, czy maksymalny, czyli on jest od trzy i pół metra do dziesięciu metrów. Następnie klikamy następną funkcję, świeci nam się lewa dioda i tutaj możemy sobie ustawić, przy jakim poziomie jasności czujka nam się załączy i klikamy następny raz. Te dwie diody nam gasną i jesteśmy w menu, znaczy nie jesteśmy, ale możemy wejść w menu, w którym ustawiamy zmianę koloru tego podświetlenia, bo możemy sobie zmienić na różny kolor podświetlenia. Ale jeżeli naciśniemy jeszcze raz po raz kolejny, przechodzimy do tej pierwszej funkcji, czyli zmiany czasu załączania. I teraz, żeby ten czas zmienić, przytrzymujemy te dwa klawisze więcej jak trzy sekundy, ale mniej jak dziesięć. Teraz mamy takie szybkie potwierdzenie, puszczamy. I teraz, jeżeli będziemy naciskali klawisz z lewej strony, to będziemy ustawiali minuty. Więc możemy ustawić albo od jednej minuty ten czas załączenia do sześćdziesięciu minut maksymalnie. Czyli jak klikniemy dwa razy, z tej strony to będzie dwie minuty. Pięć razy będzie pięć minut. Jeżeli chcemy w sekundach ustawić, na przykład na piętnaście sekund, to klikamy piętnaście razy z prawej strony. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście.
Nie ma możliwości ustawienia na przykład minuta i trzydzieści sekund. Jest albo pełna minuta, albo same sekundy. W ten sposób jest to programowalne. Teraz gdybyśmy zaczęli ustawiać minuty, to o tych sekundach czujka zapomina i ustawia nam tylko minutę. Czyli mamy ustawione piętnaście sekund. Żeby to zatwierdzić, przytrzymujemy powyżej trzech sekund, ale mniej jak dziesięć i wychodzimy do tego menu jakby wyżej. Czyli teraz jesteśmy znowu, świecą nam się te dwie diody. Jesteśmy teraz w menu tym głównym A i chcemy przejść do zmiany koloru, a wcześniej nie powiedziałem Ci jeszcze, że tam gdzie zmieniamy kolor, zmieniamy także też jasność tych diod. Zaraz Ci to pokażę, jak to zrobić. Więc teraz, żeby przejść i zmienić kolor, musimy dojść do momentu, gdzie żadna z tych dwóch diod nam się nie świeci. O, teraz jest, jesteśmy jakby nad menu, gdzie będziemy mogli zmienić e, kolor i jak, także jasność tych diod. Teraz, żeby to zrobić, jest, żadna dioda się nie świeci, więc zatwierdzamy, że wchodzimy w to menu zmiany koloru, czyli przytrzymujemy dłużej jak trzy sekundy, krócej jak dziesięć. I teraz tak, lewym panelem zmieniamy kolor, czerwony, zielony, niebieski, żółty, jakiś turkusowy, fioletowy, biały, czerwony. Zmieńmy sobie na kolor zielony. A prawym przyciskiem z kolei, a prawym zmieniamy natężenie. Teraz jest bardzo delikatne, mocniejsze, jeszcze mocniejsze. I teraz jest bardzo ostre. O, tak jest. Jeszcze, o, to już było zajmie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście. trzynaście poziomów natężenia oświetlenia mamy. siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, trzynaście. Czyli ten trzynasty jest najmocniejszy. I teraz, żeby to zatwierdzić, musimy znowu przytrzymać więcej jak trzy sekundy, ale krócej jak dziesięć sekund. Teraz wyszliśmy ten, z tego menu B do A, jesteśmy o poziom wyżej, ale żeby wyjść całkiem, mogliśmy to zrobić z tego poziomu niżej, przytrzymujemy powyżej dziesięciu sekund. Mogliśmy z tego menu, żeby wyjść całkowicie do trybu automatycznego, z działaniem czujki, jak byliśmy w tym menu B, przytrzymać powyżej dziesięciu sekund i wtedy też byśmy wyszli z tego głównego menu. Ok, no i teraz zmieni, zmieniliśmy kolor diody na, na zielony. Dwie diody nam się świecą, więc jesteśmy w trybie automatycznym. Teraz przez chwilę się nie będę ruszał, aby czujka się wyłączyła. Mamy tam ustawione około piętnastu sekund, więc chwilę to potrwa. Czas jest liczony od ostatniego wykrycia ruchu.
O, czujka zgas-, zgasła. Teraz ruch został wykryty, ale natężenie jest za słabe, żeby się czujka załączyła, więc ja to przykryję. Kliknęła i się załączyła. Teraz poczekamy piętnaście sekund i, ta, i światło powinno się wyłączyć. I tak to wygląda, jeżeli chodzi o programowanie tej czujki czasu załączania, odległości i innych parametrów. A może jeszcze Ci pokażę, jak ustawić odległość, minimalny czy maksymalny zasięg, czyli żeby wejść w menu, przytrzymujemy powyżej dziesięciu sekund. Tak samo wychodzimy, przytrzymanie powyżej dziesięciu sekund z menu się wychodzi i wchodzi w to, w to menu najpierw podstawowe, czyli w menu A oznaczone w instrukcji. Szybko miga, więc jesteśmy w menu A. I teraz przechodzimy do ustawienia zasięgu, czyli musimy przejść jedno menu dalej, bo jeżeli się świecą dwie kropeczki, to oznacza, że jesteśmy jakby nad menu ustawiania czasu załączenia, długości tego czasu. Klikamy raz, świeci nam się tylko jedna dioda z prawej strony i ustawiamy sobie ten czas załączenia. Teraz, żeby to ustawić, musimy w to menu wejść, czyli przytrzymujemy więcej jak trzy sekundy, ale krócej jak dziesięć sekund i świecą nam się diody. Oznacza to, że jesteśmy w maksymalnym zakresie. Gdy naciśniemy raz, zasięg nam się zmniejszył o jeden stopień. Gdy klikniemy jeszcze raz, ta dioda oznacza, że jesteśmy w punkcie jeszcze jednym niżej. Kliknięcie ponowne, schodzimy jeszcze niżej i minimalny zasięg, dwie diody są wyłączone. Już niżej nie, może, nie możemy zejść, wchodzimy wyżej, maksymalny zasięg to jest dwie diody się świecące. Czyli maksymalny zasięg jest to około dziesięć metrów, a minimalny trzy i pół metra długości. I teraz, żeby to zatwierdzić, wyjść, przytrzymujemy powyżej tych trzech sekund mniej jak dziesięć, a ja przytrzymam od razu powyżej dziesięciu sekund, więc wyjdę całkowicie z tego menu i A, i B jednocześnie. Czyli już dziesięć sekund minęło. Puszczam. Powinni, powinniśmy być w trybie automatycznym, tak, czyli się świecą te dwie diody. Jesteśmy w trybie automatycznym. Możemy teraz wyłączyć. Jedna dioda się świeci, mamy tryb całkowitego wyłączenia W tym momencie czujka nam nie działa. Jak dobrze pamiętasz, teraz jak przytrzymam, z drugiej strony mamy tryb załączenia i czujka nam się świeci cały czas aż do momentu wyłączenia tego trybu. Możemy to przytrzymać. Teraz te dwie diody oznaczają, że jesteśmy w trybie automatycznym, czujka działa i będzie światło załączone przez określony czas, czyli około tych piętnastu sekund, jak mieliśmy ustawione to wcześniej. Jeżeli film Ci się podobał, to daj proszę lajka i suba i czekaj na następne filmy. Cześć!